En el cual en la primera parte hemos tenido tres ocasiones muy claras de gol y ellos han llegado en una, y parece que últimamente estamos teniendo muy mala suerte porque nos hemos vuelto a hacer un gol en propia.
Mieliśmy trzy okazje dzisiaj. W pierwszej połowie na początku Cracovia miała jedną, jednak to Cracovia zdobyła pierwsza bramkę. Mieliśmy dużo, dużo, dużo pecha, zwłaszcza przy tej bramce Heberta.
Y bueno, luego en la segunda parte creo que hemos salido con buena actitud otra vez, hemos conseguido empatar y luego hemos tenido la desgracia de recibir este gol en el que, bueno, nuestro portero pues no ha estado afortunado y creo que después hemos seguido teniendo ocasiones, pero parece que los dos últimos partidos la suerte nos ha dado la espalda y mira, al final hemos perdido un partido que creo que no hemos merecido perder, pero hemos perdido.
Jeśli chodzi o drugą połowę, no wyszliśmy tutaj bardzo dobrze, weszliśmy do gry bardzo dobrze, ponieważ tutaj udało nam się wyrównać losy tego spotkania, no ale znowu tutaj pewien zbieg okoliczności. Wydaje mi się, że znacznie lepsza gra po naszej stronie, ale mieliśmy po prostu pecha, mieliśmy swoje okazje, ale szczęście tym razem było po stronie Cracovii, to ona strzelała bramki. Wydaje mi się, że absolutnie nie zasłużyliśmy tutaj na porażkę.
No generalnie zgodnie z planem wszystko. Napastnicy strzelili bramkę jak zwykle. Straciliśmy w naszym stylu. A tak na poważnie bardzo cieszy to zwycięstwo. Zasłużone 3 punkty uważam zostały dzisiaj w Krakowie, bo zapracowaliśmy każdą minutą tego meczu na 3 punkty. Tak okazałe. Myślę, że można było odnieść nieco wyższe, ale nie bądźmy pazerni. Ja nie pamiętam, kiedy strzeliliśmy 3 bramki w meczu, także dziękuję.
Dziękuję również i bardzo proszę o
Trener Piasta mówił odwrotnie, że Piast zasłużył na zwycięstwo.
Trener Piasta ma prawo mówić cokolwiek mu się będzie wydawało. Ja również mam prawo do swego głosu, więc
Nie, ja tylko panu mówię, co trener Piasta powiedział.
ja miałem takie odczucia po meczu w Gliwicach także.
Czy
Panie trenerze, jak pan ocenia debiut Hiszpana?
Tutaj sytuacja wygląda tak, że Armiche tak naprawdę w tej chwili jeszcze nie jest przygotowany na 90 minut.
dlaczego taka szybko zmiana w 53 minucie?
Miał troszkę problemów rodzinnych, co wpłynęło na nieco zaburzeń w jego treningu, nawet w Grecji jeszcze. W tej chwili dołączył do nas, również te treningi były troszkę zaburzone. Miał jeden cały dzień badania, później podpisywanie dokumentów i przygody z certyfikatem. Już jest wszystko ok. Z każdym kolejnym tygodniem, dniem nawet będzie wyglądał, mam nadzieję, coraz lepiej, bo widać chyba było dzisiaj, że to jest piłkarz, jakiego mogło nam brakować. Bardzo odważnie grający 1 na 1, bardzo dynamiczny, a przede wszystkim nie bojący się takich pojedynków i potrafiący stworzyć przewagę.
Dlaczego obrona Cracovii grała chwilami tak strasznie nerwowo?
Panie redaktorze, gdybym wiedział, ale rzeczywiście to jest bardzo podobnie jak w Łęcznej. Tam mieliśmy dużą nerwowość przy wyprowadzeniu. Dzisiaj nawet przy prowadzeniu 2-1, 3-1 bardzo duża indywidualna nerwowość w linii obrony, za wyjątkiem Sretena, który chyba nie ma układu nerwowego, ale rzeczywiście tak to wygląda i to na każdej pozycji, nie tylko jeśli chodzi o obrońców, było bardzo nerwowo, nie wiem dlaczego.
Czy myśli pan już o meczu z Błękitnymi? To znaczy mam pytanie konkretne o skład, bo jednak kilku tu się graczy dało dzisiaj.
Szczerze myślę o prezencie dla córki, bo jutro ma 11 urodziny.
Ale już pan myśli gdzieś tam, nie? Czy...
Dam jej protokół ze składem.
Tak? Nie, nie, ale co, myśli pan o wystawieniu częściowo graczy z szerokiej kadry?
Myśleliśmy już przed... Tak, myśleliśmy już przed tym meczem.
No bo w perspektywie mecz wiadomo z Wisłą, prestiżowy.
Tak jest.
Trenerze, chciałem zapytać tak właśnie, nie o wiosnę.
O wiosnę znowu pewnie.
Ostatnio pan właśnie mówił, że nienawidzi statystyk, czy nie, że nienawidzi, ale że się nie przejmuje. No i
Dzisiaj kocham, panie redaktorze.
dzisiaj wyszło dwa celne strzały, trzy gole. Także czasami, czyli można, chciałem jeszcze zapytać o Mateusza Wdowiaka, który no jednak był kluczową postacią tego meczu, bo widać, że ten chłopak się rozkręca.
Czyli można. No cóż, panie redaktorze, no jeżeli z takich rzeczy nie będziemy umieli się cieszyć, jak 96. rocznik wychowany, który wszedł do składu, prezentuje się naprawdę na tle doświadczonych piłkarzy bardzo pozytywnie, nie ma żadnych kompleksów, no to tylko chyba należy się cieszyć i dbać o takich chłopaków, bo myślę, że warto. A co do tych statystyk, no w końcu jakby są po naszej stronie, tak jak pan zauważył, 2 celne strzały, 3 bramki, także w końcu my, a nie na przykład tak jak tydzień temu, że przeciwko nam oddano 2 celne strzały i 2 bramki wpadły do naszej.
Panie trenerze, w naszej kadrze bardzo wielu obcokrajowców. Czy będzie zatem jakaś specjalna sesja motywująca przed derbami, żeby zrozumieli, o co chodzi w meczu z Wisłą?
<laughs> Nie, powiem szczerze, nie sądzę. Nie ma wcale tych obcokrajowców tak dużo. Natomiast są, starają się mówić po polsku, z tym nie ma żadnego problemu. Wiele rozumieją, ale to są piłkarze, oni naprawdę zdają sobie sprawę, jaki mecz nas czeka z Wisłą i może Armicze jeszcze nie do końca, ale wszyscy pozostali to przeżywali i wiedzą, z czym to się je. Sreten doskonale wie, jak wyglądają derby Krakowa, więc nie sądzę, że było jakiekolwiek zaskoczenie. Na pewno mecz o podwójnym ciężarze gatunkowym. To zwycięstwo pomoże nam na pewno podnieść głowy w górę i chyba z podniesioną głową na Wisłę pojechać.
Pomoże chyba też Jędriszkowi, który wreszcie się przełamał i
Tak, cieszę się, że nie w Wigilii opłatkiem, tylko dzisiaj już. Ja zawsze twierdziłem, że to jest dobrej klasy napastnik, on będzie strzelał bramki. Naprawdę każdy potrzebuje nieco inny wymiar czasu na aklimatyzację. Są tacy jak Miro, którzy wysiadają z samochodu i są najlepszymi piłkarzami na boisku. Są tacy jak Erik, którzy, no tak jak mówię, nie wszyscy panowie o tym wiecie, Erik naprawdę był po ciężkiej chorobie, trenował po 15-20 minut i Erik tak naprawdę przez 3 dni w tej chwili trenował normalnie i to naprawdę będzie widać, a nawet tak wartościowa zmiana jak Jędrysek. W poprzedniej rundzie mieliśmy ogromne problemy z wartościowymi zmianami. W tej chwili uważam, że takowych problemów mamy dużo mniej, bo nie było Krzysia Nykla, nie było Bartka Rymaniaka, nie było Marcina Budzińskiego, więc to wszystko są bardzo wartościowi piłkarze i o to chyba chodzi w tym wszystkim.